Dobry wieczór, witamy kolejnego uczestnika w naszym wyzwaniu. Pytanie ode mnie, skąd pan do nas przyjechał, jakie doświadczenie z ostrym jedzeniem, skąd się pan o nas dowiedział i tak dalej, i tak dalej, więc oddaję panu głos.
Dzień dobry, nazywam się Olek, przyjechałem z Wałbrzycha. Dowiedziałem się przez inny kanał z YouTube'a, niestety nie pamiętam nazwy. Pan pytał jeszcze o doświadczenie.
O doświadczenie.
Doświadczenie największy potwór to był 2 miliony sos od maksymalnie.
No to już troszeczkę jest.
Tak.
Tyle praktycznie co nasz Toxic Mind, który tutaj jest z boku. Więc jakieś tam doświadczenie mamy, zobaczymy co z tego wyjdzie. Pizza za moment będzie wychodziła z pieca. Od razu też przypomnę, że o godzinie 19 mamy jeszcze wyzwanie w Zamościu, więc zapraszamy serdecznie. Także dzisiaj dzień wyzwań. 3 wyzwania, dzisiaj mamy prawie komplet. Jeżeli ktoś chciałby się zapisać, no to można to zrobić przez naszą stronę internetową, tam są wszelkie informacje, jak to zrobić. Jeżeli ktoś chce kupić sosy, to też są na naszej stronie internetowej. Do boju mężny kawalerze. <laughs> Już tutaj jest doping. Ja od razu zrobię ankietę, ile uda się zjeść kawałków. Zobaczymy.
Ja celuję przynajmniej jeden.
<laughs>
Bardzo proszę.
Ok, zaczynamy odliczanie 5 minut. Można powachlować, porozdzielać kawałki. To jest ten moment.
Pan taki nieśmiały, ale czuję, że poleci z tematem.
Mam nadzieję. Znaczy pizza wygląda zabójczo i pachnie też.
Też mamy taki... No, pizza... Na transmisji tego tak nie widać, ale jest to killer.
Tak, właśnie zauważyłem.
<laughs> Konkretny.
Nie, ale czuć już z bliska.
Mhm. W razie czego sosy są do popicia, ewentualnie mleko, jak tam trzeba będzie. Jakie doświadczenie, bo sobie dopiero włączyłem. Pan mówi, że jadł sos o wartości mniej więcej 2 milionów w skali Scoville'a.
Od maksymalnie.
Od maksymalnie, więc coś tam jest. Ale i ludzie bez doświadczenia nas zaskakiwali. O 16 był pan, który nie miał doświadczenia i zjadł prawie 3 kawałki, więc jak widać da się.
Wielki szacunek dla pana.
Proszę?
Wielki szacunek dla pana.
Tak, no dokładnie.
I ogólnie dla wszystkich uczestników oczywiście.
Tak, za tych, którzy w ogóle chcą wziąć udział w wyzwaniu i chcą się podjąć, nawet bez doświadczenia, no to naprawdę szacunek, bo jest to wyczyn. No, póki co w ankiecie króluje 2 kawałki, więc wierzą. Jak na czat to i tak jest nieźle, bo spodziewałem się, że zaraz będzie jeden. Witam Śmieszka prowadzącego oraz wykonawcę wyroku piekła. Pozdrawiamy również i witamy. Czy wymieniał Pan jakieś składniki? Tak, pizza jest bez pieczarek. Jeżeli można to nazwać wymianą składników.
Znaczy z pieczarkami też bym zjadł, ale preferuję bez.
Mamy jeszcze 2,5 minutki. Będziemy zaczynać.
No jednak stresik powoli się buduje.
Ale to myślę, że motywuje też, mimo wszystko.
Tak, to lepiej. Z doświadczeniem wiem, że lepiej.
Adrenalina, te sprawy.
Może mniej będzie czuć.
<laughs> Dokładnie. Jak ostry jest najostrzejszy przez Was sprzedawany sos w porównaniu do sosu, który dajecie na pizzę z wyzwania? Pizza z wyzwania ma 5 milionów, sos Toxic Mind, który jest najostrzejszy na ten moment w ofercie, ma około 2 milionów. Czy skład sosów się coś zmienił, czy tylko design? Zmienił się design etykiet i są troszeczkę ostrzejsze. Troszeczkę zmieniliśmy skład, żeby były ostrzejsze, ale to już chwilę temu, przy tym jak był mały rebranding pizzerii.
Czy wyzwanie można podjąć tylko w formie pizzy? No na razie nie mieliśmy innego wyzwania, tylko trzeba zjeść pizzę, tylko albo aż.
Może chodzi, że bez transmisji.
Może, kurczę, ale to już od zawsze powtarzamy, że transmisja jest wymagana. Doświadczony zawodnik, miał już styczność z ostrym, więc myślę, że będzie fajne doświadczenie i widowisko. Nie widać tego sosu na pizzy. A, akurat taki kadr jest, ale myślę, że zaraz jak zaczniemy jeść, to będzie wszystko wiadomo, czy coś tam na niej jest. Mamy jeszcze 43 sekundy i będziemy zaczynać. Może będzie rekord. Może tak bardzo zmotywuje, bo już nie tacy przychodzili, którzy bez doświadczenia potrafili wykręcić naprawdę fajne czasy. Byleby nie doświadczenie z pikantnym Kubiszki, ale z takim też można do nas przyjść. My nie dyskryminujemy. Kubiszki też człowiek. Dobrze, w tym momencie czas minął, więc ja zaczynam odliczanie 30 minut. Życzę powodzenia i smacznego.
Dziękuję.
Ile mleka można potem wypić? Jeżeli trzeba będzie, to damy całą cysternę. Ja mam pytanie do prowadzącego. Było spróbowane, zjedzone. Zjedzone jeden kawałek. Spróbowane też można to tak nazwać. Niestety po tym jednym kawałku nie czułem się za dobrze na drugi dzień, ale musimy próbować tego sosu, jak tutaj kolega robi na wyzwania. Nie ma zmiłuj. Taka praca. Czy można zamienić składnik na pizzy na mleko w proszku? Niestety nie. No, mamy pierwszy kawałek w niecałą minutę. Póki co jest pan niewzruszony.
O, czuć.
To jeszcze się rozkręci. Póki co idziemy na rekord. No tak to jest, Borys, no ktoś musi próbować. Nie tylko ja.
Ktoś musi sprawdzić, czy kopie. Czy można wymienić pieczarki na bigos? Niestety nie mamy bigosu w ofercie, więc chyba będzie ciężko. Chyba że ktoś przyjdzie z własnym, no to może coś tam pomyślimy. Ale nie wiem, czy to będzie dobrze smakowało. Czy rękawiczki są konieczne? Nie są konieczne, ale raczej zalecamy uczestnikom ubierać je, bo później jest łatwiej umyć ręce. Bo jednak z taką ostrością nie ma żartów i trzeba do tego trochę podejść z pokorą. Pierwsze poty za płoty. To prawda. Mamy drugi kawałek. Ale chyba się zaczyna ściana. Ale na razie nie będę przerywał. Mamy jeszcze dużo czasu, minęło dopiero 2 minuty i 18 sekund. Ciasto, pizza jest z mąki typ 00. Ile jest aktualnie wygranych w bieżącej edycji? Mamy dwóch wygranych, więc jeszcze jeden i będziemy kończyć tą edycję. Na pewno?
Niestety.
Okej, w takim razie dziękuję panu bardzo. Czy chce pan kogoś pozdrowić, coś powiedzieć do widzów, jak wrażenia? Bo jeszcze nie zdążyłem nawet o to zapytać.
Ciekawe. Na pewno chciałbym pozdrowić dziadków, mam nadzieję, że mnie oglądają. Znajomych i rodzinę z Grecji.
Pozdrawiamy również. Dziękujemy panu bardzo za wzięcie udziału. Zapraszamy następnych i widzimy się o 19 w Zamościu. Do zobaczenia.